Siemano, witam wszystkich. Jestem dzisiaj na wędkarstwie podlodowym. Będę próbował złowić jakieś ryby, ale pytanie, jakie to będą ryby? Moim głównym celem jest płoć. Postaram się jakąś płoć złowić. Wczoraj mi się to nie udało. Złapałem tylko same okonie, ale to było łowienie na szybko, bez żadnego nęcenia. Dzisiaj może się to zmienić. Nie mam niestety ochotki. Mam tylko białe robaki i pinkę. To będę zakładał na mormychę, ponieważ mam ze sobą dzisiaj dwie bałałajki z żyłeczką 008 i klasyczną wędkę na łowienie okoni spod lodu na blaszkę. Tam mam żyłkę bodajże chyba 0,12 albo 0,10, coś takiego. No i jeżeli nie uda mi się żadnych płoci do siebie przekonać, to biorę się za szukanie okoni. Pogoda nie jest zbytnio przyjemna, bo pada deszcz. Mamy dzisiaj 3 stopnie na plusie. Będzie trochę chlapa, będzie nieprzyjemnie, ale postaramy się skusić jakąś płoć. Jeżeli nie, no to tak jak wcześniej wspomniałem, weźmiemy się za okonie. Zanętę mam dzisiaj prostą. Jest to zanęta ochotkowa, bardzo drobnej frakcji. Myślę, że nie będę do tego dodawał żadnych robaków. Jutro przyjedzie do mnie ochotka, bo mam zamówioną, to wtedy popróbujemy coś tam bardziej się pobawić, żeby te ryby do siebie przekonać. Więc widzimy się na lodzie. Widać świeże ślady. Dzisiaj ktoś tu latał. To moje wczorajsze przeręble. Widać, że jest plusowo. Dzisiaj świeże ślady, ktoś tu łaził. Próbował. Po moich dziurach. Rozkute widać. Jakiś okoniowiec latał. Zawsze biorę ze sobą rękawiczkę, żeby jak najmniej ubrudzić rękę, bo później trzeba ją myć.
Jutro będzie trochę strach już tutaj przyjechać, bo trochę to wszystko rozmaka. Nie jest za głęboko, około 1,20 m. A to zostawimy na jeszcze inne łowienie. Ojejkuś, jeszcze takiej nie złapałem. To już wiem, co to bierze. Ale kurde, ten to jest po prostu mistrz świata. Największy normalnie. Większego to ja nie widziałem. Ale jaja. Łowię już około godziny. Brań miałem kilka bardzo delikatnych. Podejrzewam, że to były jakieś małe rybki. Dzisiaj się trochę bardziej przyszykowałem. Mam zanętę, mormyszek nabrałem, dwie bałałajki. Widać, że tu jakiś wędkarz się kręcił, bo dziur nakute ostro. No co, no jeszcze będę próbował coś połowić. Nie wiem, czy się uda.
Płoć. Fajna. Udało się. No, takie jakby brały, też by były fajne. Aby mroziło. Będzie się gdzie pobawić następnym razem. Kilka płoci już złowiłem. Super było. Jak podobał Wam się filmik, to oczywiście tam na dole kliknij czerwony przycisk, subskrybuj, łapka w górę, zostawcie jakiś komentarz i do następnego razu. Trzymajcie się.